Ej, żaden kaftan nie będzie zbyt ciasny, jeśli masz umysł otwarty. Rozpostrzyj skrzydła wyobraźni. Porzuć, rozerwij pręty klatki. Nic cię nie może ograniczać. Nic. Wiesz, gdzie jest największa niezbadana biała plama, nieznany ląd, wielka terra incognita? Tutaj, w twojej głowie. Nie znamy w ogóle mózgu. Nasza wyobraźnia nie jest ograniczeniem. To dopiero zaproszenie do drogi. Do drogi, która wiedzie wow, nie wiadomo dokąd. Tak dla jednych na pętlę brał. Dla tych, którzy nie dostali się na Akademię Sztuk Pięknych w Berlinie. No wiadomo, ej, ale wstrzymajcie się! Bo to przychodzę do was z nowiną. Iż dziś w Radio Nowy Świat, w audycji Muzyka bardzo poważna, Krzysztof